Hello Neighbor 2. 2, bo druga część. Haha, bo odcinek, wiecie, to nieważne. Tu nie mogłem się doczekać, aż znowu nagram tą grę. Wczoraj nagrałem pierwszy odcinek, dzisiaj nagrywam drugi, a chciałem nagrywać go już w środku nocy, bo tak mi się spodobało. Teraz tak, mamy się dostać do środka, co? Dobrze zgadłem? Głównym wejściem się da? Da się, ale jest dzwonek i nie wiem, czy to przypadkiem nie striggeruje ziomka. O kurwa, ma broń! Ej, nie mogę stąd wyjść! Co to miało być? Ej, utknąłem w miejscu w ogóle, what? Co? Możemy wejść mu na chatę od tyłu i on ma takiego samego dzika, jaki był w muzeum. Idzie głównym wejściem. Nie mam pojęcia, co musimy tu zrobić. Musimy dopiero znaleźć jakiś punkt zaczepienia. No nie, kolejny to robi, Boże, już pamiętam. Już o tym zapomniałem! O, dobra, czyli musimy rozwiązać zagadkę w tym miejscu. Tu jest skrzynia postawiona w taki sposób, żeby się dało wejść na dach. O, nie widzi mnie. Co debil. Jest łopata. Łopata nam się może przydać. Dostaliśmy literkę C. Literka C była na lodówce! W sensie brakowało tej literki. Dobry znak. Nie wiem, do czego przyda nam się łopata. Ło kurwa! On mnie serio widzi? Dobry jest. O, tu jest wejście. Petarda. Ej, ale fajne ukryte miejsce! Rewelacja. No nie wierzę, po prostu nie wierzę, jak ta gra mi irytuje. Co on robi teraz w tym momencie? O, kawałek mapy. Potrzebuję dźwignię. Żeby dostać ten kawałek mapy, potrzebuję dźwignię. Dobra, połóżmy literkę C. Super. O kurwa! Się przestraszyłem. Dobra, czyli <laughs> jak on was postrzeli, to ja nie wiem, w czym on was strzela, ale już nie możecie się w tym momencie ruszać. Kumam. Zobaczmy, co tu będzie. Może jakaś kombinacja cyfr. Ty, tu jest piwnica. Shit. Fuck you. On mnie naprawdę może zauważyć? Widzisz mnie? Nie widzi. <laughs> Rewelka. Dlatego myślę, że to jest... Co my zrobiliśmy? To jest jakieś tajne przejście? Co to zrobiło? Serio, nie wiem, co to nam daje. Nie wiem, co zrobiliśmy. Siup. Tu można na pewno wejść na górę. I nie wiem, co to nam daje. Możemy do tego dzika pewnie pójść. I go też przekręcić. Ale co nam daje przekręcanie tych głów? Ja nie mam pojęcia! O, idzie. Jestem incognito, mordo. Może to ma w odpowiedniej kolejności zrobić? Jaki ten stary alkoholik wydaje dźwięki? <laughs> Brzmi jak Magical przed odwykiem. Co to w ogóle jest? Naprawdę! On wydaje dźwięki jak Magical albo jak Gocha. Przecież to są dźwięki Gochy. Gocha, przestań! Gocha! To już zauważyliśmy, że te dziki są czasowe. Mi się zdaje, że myśmy je powinni wszystkie kliknąć w odpowiedniej kolejności. Znaczy się inaczej. Kliknąć na tyle szybko, żeby one nie zdążyły być odkliknięte. Jeden jest tu na górze, drugi jest... O kurwa!
No to żem se zleciał. <gasps> Ale w ogóle widzowie, widzieliście, co dzieje się na rynku skinów? Przez CS-a 2 absolutnie wszystko podrożało. Mam na przykład taki ładny nożyk, który kosztował około 1400 zł. Wiecie, ile kosztuje teraz? 2300. Jeżeli trzymaliście na Steamie jakiekolwiek skiny, jest idealny czas, żeby je sprzedać. To teraz możecie albo iść i pytać kolegów, ej, chcecie może kupić skina ode mnie? Albo skorzystać z takiej stronki jak Skin Kantor, gdzie wymieniacie wasze skiny na prawdziwe pieniądze. Czyli w dużym skrócie, łączycie sobie Skin Kantora z waszym kontem Steam i widzicie listę skinków, które macie. I teraz właśnie przykładowo chcecie sprzedać tego Glocka, chcecie sprzedać USPA, chcecie sprzedać AK-47, to możecie to zrobić bardzo prosto, wystarczy zaznaczyć dane skiny, wybrać metodę wypłaty, czy chcecie to w PayPalu, czy Bitcoinie, czy Ethereum, whatever. Podajecie swoje dane do wypłaty i klikacie Collect Money. Korzystajcie śmiało, bowiem jeżeli macie luźne skiny, to naprawdę warto je sprzedać, a zarobione pieniądze przeznaczyć na co tam chcecie. Link w opisie. Lecimy tu. Kurwa, no. Jest jakie subtelne wyjście. Shit, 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 shit. Drugi? Trzeci? Co to nam daje? A tam jest jeszcze czwarty. Mi się zdaje, że to jest taki time sequence. Co się stało? Zrobiłem dobrze. Było słychać ding. Taki ding, jak jest przy mikrofali. Dokładnie. Dobra, czyli mamy kawałek mapy. Co to nam daje? W zasadzie jeszcze nic. O, serio? Wpadłem w pułapkę. Ten kutas zostawia pułapki tam, gdzie ja chodzę. <gasps> Aha! Moment, to jest kolorowe! Czyli my już znamy część cyfr. To reszta już można sobie dokleić na siłę. Będę sprytny. Fioletowe 0, białe 1, czerwone 6. Fioletowe będzie 0, białe 1, czerwone 6. Mamy 99 kombinacji. Znaczy 99 plus 10 chyba? Albo 9? 108? Nieważne. Nie pasuje, nie pasuje, nie pasuje, nie pasuje, nie pasuje, nie pasuje. Ej, kończą mi się opcje, tak szczerze. Czy to na pewno zadziała w ten sposób? Zadziałało! <laughs> Ale jestem dobry w tą grę. <laughs> Dobra, mam klucz książki. Klucz książki pasował tam na dole. Nie wiem tylko, czemu się noc zrobiła. Czy to ten? To nie jest ten! To gdzie mam klucz książki wrzucić? O kurwa, zostaw mnie, dziadzie, zajebany. Łap wiadro, kurwa. Zamknij okno? Nie zamknij okno teraz. Imo, idźmy do muzeum. Tak, zwłaszcza, że to znowu listy leżą. W sensie samolociki. Dobra, to będzie muzeum. 100%. Czekaj, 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 czekaj. Tu mogę dać głowę... Nie, nie, no chyba tu. Dobra, czyli tu mamy kolejną zagadkę. Muszę znaleźć jeszcze głowę ryby. Dziękuję. Obsiorbaj mi, kurwa. Fiuta. Haha. Wiesz co, inaczej. Ja wezmę ten klucz, bo go w sumie nie testowałem w tamtym miejscu, mi się nie wydawało, że to jest książka. Ale zobaczę, może on tam będzie po prostu pasował. Kurwa, pasuje. Dobra, schowałem się. Jolo, jestem tu incognito, nie zobaczy mnie. Okej, wyszedł.
Super, mamy tajne przejście. A, kumam! Tu palec pokazuje. Mamy tak zatrzymać, żeby pokazywał na to. Super, rewelacja. Oh shit, on tam się kładzie. Jak on mnie zobaczył? Fuck! Parkour! Wow! Chyba wracamy do pokoju, nie skapie się. Co to jest za cymbał jebany? Ja pierdolę. Może tutaj coś będzie? <gasps> Czekaj, tam jest wejście na górę! Ale jestem cymbałem. Nie widziałem tego. To się da otworzyć łomem. <gasps> Antena! Petarda! Nie do końca wiem, jak ją ustawić, ale to się dowiemy na miejscu. Dobra, lecimy tutaj. Klik. Nie mam pojęcia, jak to powinno być ustawione. Nie wiem, czy jest git, czy nie. Dlaczego mi to wyłączasz, kurwa? No wypierdalaj tego telewizora! Masz, skrzypnę ci. No co za śmieć! Będzie tam stał. Nareszcie, chodź, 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 chodź. Było patrz, teraz to pokazuje ognisko. Parkour! Haha! Tu w ogóle jest ryba! Patrz, to jest ryba. Ja potrzebuję tylko niedźwiedzia znaleźć. Zabrać i to przynieść. Ciekawostka. Tu można znaleźć jeszcze zieloną i żółtą zębatkę. Ja pierdzielę, tu jest zagadek. Czekaj! <gasps> Ale faza! Przypadkiem to odkryłem! <laughs> Nigdy bym się nie domyślił! Czy tu będzie coś jeszcze do zrobienia? Tu jest... Jezus! Ej, to jest... Dobra, tu są podpowiedzi. Na tym samochodzie jest ten ptak. A jak sobie zobaczycie, to ten ziomek siedzi na niebieskim fotelu i nad niebieskim fotelem jest niedźwiedź. Jakiś ziomek na niebieskim fotelu. Muszę znaleźć niebieski fotel i pewnie znajdę wtedy głowę niedźwiedzia. Tu nic nie ma, tu pod stołem nic nie ma, tu jest niby biały wazon, ale nie ma kuźwa fotela. Tu jest przejście. Czy wy to widzicie? Ja pierdzielę. W tym miejscu był obciążnik. Dosłownie za ścianą. Czyli teraz mam zębatkę. I czy jak teraz wrzucę tą zębatkę do zegara, to zegar mi nagle pokaże, jaki tu jest kod, bo jest pokazany zegar ze znakiem zapytania? Tak, bo tu była zielona ostatnio. To mi pokazuje 11:35, 1135 to będzie kod? A, czy to jest ten aparat, który był nasz na początku? Gdzie jesteśmy? Przed wejściem do muzeum. A to coś ciekawego. Złote jabłko. I więcej złotych jabłek.
Ta gra się robi coraz dziwniejsza, tak ty bychy. Co to teraz jest za miejsce? O, ja wiem, to jest ten typ z obrazu! On będzie miał głowę niedźwiedzia. To było tam, jest otwarta brama. Ty, rewelacja. <laughs> Utnę ci jaja! <laughs> I na start mamy łopatę. Nie do końca mi się to podoba, bo naprawdę nie chcę przekopywać tego ogrodu. Chyba że mam mu przypierdolić i go zakopać, wtedy spoko. Ej, to pies. Czy pies może na mnie polować? Być agresywny? Chyba może. Czy nie może? Może? Jesteś głodny? Chcesz jeść? Skołuję ci jedzenie, dobra? Dobra, czyli nie mogę tego wykopać, dopóki nie dostanie żarcia. Okej, czyli muszę znaleźć żarcie. Spoko. Takie zagadki mogę rozwiązywać. Akurat mamy grilla. Jest to jakaś kiełbasa, coś? Nie ma. Nie no, jest! Wypierdalaj, kurwa. Będzie kurwa cholesterol mi podskoczył. Żeby dostać się do grilla, potrzebujemy zgasić ogień. A żeby zgasić ogień, pewnie potrzebujemy znowu jakiejś gaśnicy czy coś. Zajebiście, żeś zagrał, mordo. Kurwa, hit jak skurwysyn będzie. Mogę to wybić? Pewnie mogę, nie? Zajebiste nożyczki. <gasps> Au! Co to? Puchar? O! Mam miejsce feku, nie mam miejsca feku. Dobra, wrócę po tą łopatę. Nie, moment, ja potrzebuję tej łopaty. Wrócę po nożyczki. Zajebiście. Słuchaj, mam trade offer.
Pokaż mi swoje towary.
Ja daję ci żarcie, a ty mi dajesz to wykopać, dobra? Masz. Smacznego. Jedz sobie, jedz. Psiarz. Hej, dostałem osiągnięcie psiarz. Jakie trafne. Aha, berło będzie na posągu. A tutaj będą puchary. Wtedy dostanie... Dobra, kumam. Chyba tak. Smakuje ci, dogo? Smakuje ci? Haha, rewelka. Dobra, czyli musimy po prostu znaleźć wszystkich 5 pucharów. Fajne. To tak, mamy jeden puchar. Tu będzie drugi puchar. Trzeci puchar będzie tu, ale żeby się do niego dostać, musimy pójść tam na strych i zobaczyć, czy tam coś jest do wyłączenia, do odcięcia, whatever. Teraz to było chyba tutaj, co nie? Co, bo tu jest... Aha, potrzebujemy łom. Pup, otwieramy. A, i teraz bierzemy bezpiecznik. Dobra, zajebiście. To jest jedna rzecz. Przechodzimy teraz tam. To jest kwadratowe, kwadratowe. Super. I teraz mamy bezpiecznik. Musimy wejść do sypialni. Musimy wejść do sypialni i podbić tam na górę. Wrzucamy go tutaj. I cyk. Aha, tam jest szyfr. Kurde bele. Tutaj są jakieś kolorki, ale to nic nie znaczy. A, żółty, czerwony, zielony, niebieski. Żółty, czerwony, zielony, niebieski. <laughs> Ale ja jestem super w rozwiązywaniu tych zagadek. I teraz muszę tutaj znaleźć jakąś płytę i położyć. Tak mi się zdaje, że to jest to. Ca, chyba ta, bo się udało wytłuc szybę. Dokładnie. O kurwa, co on tu robi? Czy to byłeś na górze? No łazi za mną, zostaw mnie!
A co to nam daje? <gasps> Bo ten sufit spada, tam coś jest! A! Kumam! Nie wychwyciłem tego od razu. Czekaj, utkłem. <laughs> Jednak nie. Dobra, mamy kolejne, ale faza, fajne. I został nam tylko trójkątny puchar, który gdzie będzie? Nie mam pojęcia. Wow, to coś jest do położenia. Tu coś jest do położenia i ten statek się odkryje, to może o to chodzi. Zgaduję, że to będzie łódź. Czekaj, wiem, gdzie była łódka. W łazience pływała.
Mgłę i fregaty dwie
8, 6, 9, 1.
by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas.
Kurde. On nie może przejść tajnym przejściem we własnym domu. Co za cymbał. Dobra. No i mamy ostatnie. Jezus Maria, ale to głupie. <laughs> To jest kretyn! No weźcie się, nauczcie te drzwi otwieraj i wybieg! Teraz mnie zgubił. Nie wytrzymam. Co to są za głupie boty po prostu. No dobra, i teraz mamy koło. Ile dobrze pamiętam, koło było tutaj, tak? Północ będzie na górze, czerwony zawsze jest na górze. Poczekajmy. Aha, no to nie chodziło. No, nieważne. Jesteśmy w tajnym pomieszczeniu i tu są wrody z krzyżami. Co jest grane? Za tym okiem nic nie będzie, a tu mamy klucz. Klucz zębatki, który był do muzeum! Aha! I zaraz będzie ciemno? Będzie ciemno. Cześć, Dogo. Zjadłeś? Zjadłeś? Jesteś super. Wchodzimy do środka. I to jest jakiś posąg, ej! To był posąg wrony. Co oni wszyscy z tymi wronami mają? Tutaj mamy klucz. No, on znowu próbuje wejść, no nie wytrzymam. I teraz tak, on się nie potrafi dostać do pomieszczenia, nam to nie przeszkadza, my idziemy tutaj. Super, zobaczmy, co tu będzie. Tu będzie kolejna wrona. I tu mamy książkę. I tu jest ten symbol, który był przy telewizorze, ale co nam to daje? Nie mam pojęcia, tak szczerze. Dobra, przyznaję się, wygooglowałem, bo nie miałem pojęcia, co zrobić z tą książką. Kolejna bardzo inteligentna zagadka. Trzeba ją odłożyć tutaj. Dlaczego? Nie wiem. Tylko nie wiem, co dalej. Co? Na pewno coś jest do zrobienia z tym telewizorem. On pokazuje ognisko i róże. I planeta jeszcze jest. Shit. Zgubił mnie. Zaawansowane AI! Czy tam SI, bez różnicy. To jest rakieta. Nie, to jest planeta. Dobra, do tego już nie mogłem uniknąć. Byłem chyba trochę za głośno. Ale dobra, rozkminiliśmy. Mam głowę niedźwiedzia? Nie wszedł tu. Kozak. I... Haha!
A tego dzieciaka tu nie ma. Czy tu nie ma żadnego chłopca? O czym ty mówisz? Przecież... Czekaj, czy tu jest chłopiec? On się nie rusza. Ale to nie jest chłopiec żaden, przecież to manekin jest! To jest karton! Ale to jest bait. Ja mam teraz zostać zbejtowany, żeby tam samemu wejść? Czekaj. Czy to jest klucz od tego, tak po prostu? Nie, to jest prawdziwe dziecko? Przeszedłem grę? Co się stało właśnie? Na pewno ta gra jeszcze nie jest... Przeszła. Wujku! Powoli! Podzielę się! Podzielę się, naprawdę! Ale jaja, i teraz zamknął nas i teraz musimy się stąd wydostać. Mam nożyczki? Wszystko mi zabrał! No co za pet. Dobra, wezmę to. Mogę to jeszcze wybić? A, no to sobie wybiłem. To jest jakaś cyfra 2. A, i to są nożyczki, super. Dobra, czyli tu jest niebieska cyfra 2. Czyli to będzie jedno z rozwiązań zagadki. O, dobra. Zielone jest 7. Różowe... To jest różowy, czerwony? Nie wiem, jaki to jest kolor. To jest taki. To będzie 5. A, to będzie 0 jako czerwony. O, i tu jest 3. Dobra, czyli mamy wszystkie cyfry. Nie? Ej, nie wiem, co robić. <gasps> Jestem cymbałem! To z drugiej strony tak musi być! Aha, no tak, bo to jest do góry nogami. Raz, dwa, trzy. No tak. Ach, i teraz zejście na dół jest zamknięte, czyli musimy tutaj położyć dźwignię. Nie no, za pierwszym razem, widzowie. To jest w ogóle jakiś patologiczny kult. Tutaj się ten posąg kończy. Mogę to otworzyć, ale się rozejrzę, czy nic tu nie ma. No nie, nic tu nie ma. Zeszliśmy sobie na dół. Aha, bardzo śmieszne. Kolejny, który to rozstawia. I teraz się musimy stąd wydostać. To... Ty kurwo jebana! Słyszał to. Kozak. No, złaź na dół! Co mój łom? No kurwa mać! Fuck! Wow! Tutaj też nie możemy wyjść. Sia, młody. No kurwa! Przestań! Gdzie ma być czerwony klucz? No nie potrafię klucza znaleźć! Pewnie mnie nie znajdzie. Znajdzie. Gdzie on ma klucz? Gdzie to jest? A jednak tutaj, tylko potrzebuję klucza francuskiego. Obciąć ci fiuta? Gdzie jest klucz, kurwa? Chuju. Został wiadrem. <laughs> Nie znajdzie mnie. Kurwa, znalazł. Potrzebuję klucza. To jest jedyna rzecz, której potrzebuję teraz. Czekaj, on go ma! On go ma! Ale faza, znalazłem. On ma klucz, ja muszę jakoś zakraść się za nim. Mam? Gnoju, ale jestem pro, ja pierdolę.
No dobra, ale co teraz? Jakaś gaśnica, coś? Tutaj gaśnicy to nie będzie rozrzuconej. Chyba że gdzieś przy tym aucie jak już. Aha, okej. Dobra, mam, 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 mam. Dawaj, Kidos! Dawaj, dawaj, go! Let's go, let's go, extraction point, go! Zajeb mu gaśnicą w ryj! Jesteś świadkiem samobójstwa, to jest samobójstwo, nie zabójstwo. Dawaj, uciekamy stąd! Ty masz syndrom sztokholmski? Co? Czy to Wojtyła? Do podziału dzieckiem? <laughs> Nie, nie powiedziałem tego. To do drugiego wujka chodziło. Drugi wujek zdecydowanie. O co chodzi? To jest koniec gry? To był koniec gry? Taki głupi! To ja się nie dziwię, że ta gra nie ma wybitnych opinii na Steamie. Serio. No dobra, powiem tak, spodziewałem się trochę czegoś innego, ale jeżeli wy się spodziewaliście czegoś innego, albo nie spodziewaliście, bo już widzieliście tą grę, to zobaczcie ten film. Gwarantuję wam, że go nie widzieliście albo widzieliście. Mówię prawdę, 100%. A, i pamiętajcie o Skin Kantorze. Jeżeli macie luźne skiny na Steamie i chcecie się ich pozbyć, to możecie sprzedać je za gotówkę, korzystając z linku w opisie.